It's cold outside, but the fire keeps us warm. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Cześć, witam Was serdecznie z poranną kawką. Witajcie w nowym filmie. Ja, kochani, dzisiaj mam ogromne plany co do dzisiejszego dnia, a mianowicie dzisiaj będę chciała zrobić pasztet z Termomixa, który już robiłam, więc mam przygotowane na to mięsko, muszę tylko jechać do sklepu po warzywa i dzisiaj planuję ozdobić moje mieszkanie ozdobami świątecznymi, także nie pozostaje mi nic innego, jak serdecznie Was zaprosić do oglądania tego filmu. I kochani, mam tutaj swoją poranną kawkę w tym świątecznym kubku i powiem Wam, że herbatę w nim się pije fajnie, ale kawę również. Także mam jeden taki kubek świąteczny. Szukałam czegoś w tym roku i szukałam w zeszłym roku, ale powiem Wam, że nic nie ma takiego, co by mnie zachwyciło. Żeby kawa smakowała, to musi być fajny kubek. Ja to tak odbieram i też chyba um, ostatnio jedna z Was mi napisała, bo żeby właśnie kawa smakowała, to musi być odpowiedni kubek i nie w każdym kubku smakuje mi kawa i nie w każdym kubku smakuje mi herbata. Nie wiem, od czego to zależy, ale tak jest. E, i, I właśnie tak się zastanawiam, ja patrzę na kształt kubka i wtedy sobie wyobrażam, jak sobie piję tą kawę i czy mi to odpowiada. Także z tego kubka w miarę fajnie pije się herbatkę i kawę. Lepiej pije mi się herbatkę, tu muszę przyznać, ale wiecie co? Ten kształt kubka, w tym kształcie kubka fajnie piłoby się grzańca. Tak, i pomyślałam, że może w tym roku sobie zakupię grzańca, zobaczę. Wiem, że w Ikei są takie dodatki do grzańców, raczej jest, jest w butelce taki, koleżanka mi mówiła, że to jest dodatek do grzańca, że to się dodaje do wina. Też można to samo pić, ale to jest bezalkoholowe. Jeżeli chcemy alkoholu, to musimy dodać wina. Nie wiem, czy jeszcze przed świętami będziemy w Ikei, ale jeżeli byśmy byli, to może bym sobie zakupiła do grzańca. Jak nie, to może czerwone wino po prostu i dodać, kupić dodatki pomarańcze, wiecie, co tam się jeszcze daje, chyba cynamon, nie wiem, nigdy nie robiłam grzanego wina, ale zawsze można poczytać takie grzane wino sobie samemu w domu zrobić. Także tak, ten kubek, e, widzę go z grzanym winem, słuchajcie, fajny, ciepły kocyk, książka i można sobie się relaksować. Słuchajcie, dzisiaj Nie chcę zaczynać od długiego wstępu, bo tak mi najczęściej wychodzi. Dzisiaj mam plan zrobić pasztet i e, będzie tym razem pasztet z wątróbki, z piersi z kurczaka. <clears throat> Przepraszam, <clears throat> poranna chrypka. E, I dodam do tego boczku. Nie wiem, może jeszcze bym kupiła inne mięso, ale wydaje mi się, że to powinno wystarczyć. E, I dzisiaj będę ozdabiała mieszkanie. Już mam przyniesioną choinkę. Wczoraj mężowi, jak wracaliśmy z zakupów z Reykjaviku, w ten film już na pewno widzieliście. Kupiłam, dokupiłam troszkę ozdób do mieszkania, to od razu z piwnicy przynieśliśmy choinkę, bo dzisiaj nagrywam już dnia następnego dla Was, bo mam wolny jeszcze weekend, to nagrywam i chcę właśnie nagrać dzisiaj Wam, pokazać, jak ozdobię mieszkanie. Mam nadzieję, że mi się wszystko uda. Chcę tutaj zawiesić oświetlenie, ale nie wiem, czy... Bo wiecie, ta roleta kiedyś mi spadła na głowę i mam teraz taki uraz do tej, do tej rolety, że troszkę się obawiam, ale może, może jakoś to zrobię, może jakoś ją podniosę, bo tam tylko muszę na haczyk zawiesić światełko i tutaj w kuchni, w tym drugim oknie. W pokoju, w pokojach chcę postawić gwiazdki, które kupiłam, także oświetlenie chcę sobie zrobić i, i oczywiście wystawię ozdoby, stroiki może zrobię jutro, bo troszkę dzisiaj będę miała zajęć. Ten pasztet jeszcze dzisiaj chcę zrobić, także może sobie na dwa dni rozłożę ozdabianie mojego mieszkania i dzisiaj bym chciała ubrać choinkę, także takie na dzisiaj plany. Także kochani, teraz muszę szybko jechać do sklepu, bo muszę jechać do apteki wykupić swój lek na moją tarczycę. Jeszcze koło apteki jest bonus, znaczy to jest w jednym miejscu. Tam muszę dokupić warzywa do pasztetu. Nie mam mleka, parę rzeczy muszę po prostu dokupić i wracam do domu i zabieram się za ozdabianie mieszkania. Już mam kurze pościerane, nie odkurzałam ze względu tego, że po choince mi się na pewno nasypie. Nasypie mi się również po tych ozdobach, bo one są w brokatach, więc jeszcze podłogi nie odkurzałam. Jak gdzieś mi się tam na meblach nasypie, to sobie ściereczką przetrę, ale podłogę zostawiłam, żeby zrobić już po tym, jak ubiorę choinkę. Także kochani, taki dzisiaj dzień, więc nie przedłużam i jadę szybko do sklepu. Pojechała po małe zakupy, a wróciła z dwoma siatami. Spodziewaliście się tego? <laughs> Ale słuchajcie, już zrobiłam sobie małe zapasy na święta, bo jak zobaczyłam, co się dzieje w sklepach, yy, jakie są kolejki, to powiedziałam nie, robię sobie zapas, później tylko pewne rzeczy dokupię i będę miała z głowy. A więc tak, apteka najpierw, bo byłam w aptece oczywiście, yy, wykupiłam swój Levaxin, ja biorę Levaxin na niedoczynność tarczycy i w aptece kupiłam sobie fioletowy szampon, który używałam, który lubię i to jest jakaś nowa wersja. Tutaj jest napisane, zobaczcie, New Perfume, więc zobaczymy. Skończył mi się mój fioletowy szampon z Polski, pokończyły mi się wszystkie fioletowe szampony, a ten jest tak wydajny, on, ta tubka, ile tutaj mamy? dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I musiałam w tym momencie zastopować ten film, gdyż pokazywałam Wam w tym momencie odżywkę, a nie szampon. Niestety gapa ze mnie, kupiłam odżywkę i zorientowałam się dopiero w momencie, jak wieczorem brałam prysznic i myłam głowę i coś jakoś dziwnie ten szampon się nie pienił. Spojrzałam na, na opakowanie, a niestety była to odżywka, także szampon będę musiała dokupić następnym razem. Starcza mi na ponad rok, jak nie dłużej, także spoko. Dobra, w bonusie wzięłam winogron, tradycyjnie. Lubimy z mężem mieć winogron, a mamy, jak widzieliście, ten chlebek, jeszcze nie piekłam go z tym, z tymi trzema serami, więc będzie idealnie. Tu mamy polski sklep, to za chwilę Wam pokażę, bo też zajechałam do polskiego sklepu. Pieczarki do pasztetu. Robiłam pasztet bez pieczarek, ale tym razem chcę zrobić z pieczarkami. Tak myślę, jeszcze, jeszcze to przemyślę, ale raczej tak. Jajka, tak szybko Wam pokazuję, bo nie chcę przedłużać, bo te moje zakupy zawsze wychodzą długie. Marchewki, trzy y, opakowania już od razu na sałatkę na święta i y, dodam też, nie wiem ile tam marchewki idzie do pasztetu, ale też jest potrzebna. Seler, taki duży, bo też dzisiaj do pasztetu, do gotowania i e, reszta będzie na święta. On chyba mi przetrwa, jak nie, to go po prostu zamrożę i będę miała do zup. Cebula, już więcej, taka większa ilość cebuli. Wzięłam, słuchajcie, ogórka świeżego, bo się skończył. Dokupiłam jeszcze mm, takie podudzia bez skóry i bez kości z kurczaka do tego y, pasztetu. Wzięłam boczek do pasztetu, on jest właśnie surowy, tylko odkroję skórę yy, i boczek będzie ten do pasztetu. Myślałam, żeby dać ten boczek taki, co pokrojony w kosteczkę kupiłam, ale on jest wędzony, więc ten będzie lepszy, bo w przepisie jest surowy boczek. Yy, śmietana dziesięć procent.
Do, może do mizerii dzisiaj lub jutro zobaczymy. Kupiłam prażoną cebulkę. Wzięłam buraczki, więc zobaczymy, albo będą buraczki, um, surówka z buraczków, albo mizeria. Na święta już wzięłam do sałatki groszek, ja daję zawsze, u mnie sałatka jest zawsze z groszkiem. E, mleko, bo mleko się skończyło do płatków czy do kawy. No i wzięłam, słuchajcie, mięso mielone e, wieprzowe, bo będę chciała zrobić kotlety mielone. To chyba jutro, dzisiaj chyba nie. E, wzięłam, słuchajcie, majonez winiary, duży i mały. <clears throat> Przepraszam, bo mąż kupił e, dwa małe, a ja dokupiłam duży i mały. U mnie majonez musi być, a wiecie, te majonezy mają, na przykład ten ma ważność do kwietnia, więc y, często u nas y, są braki, a ja tylko używam majonez winiary, więc ten dekoracyjny, więc do sałatki koniecznie. Y, twaróg na sernik, będę chyba jutro robiła sernik, albo może do kiedy on jest? Czekajcie, do kiedy on jest? dwudziestego piątego grudnia, więc albo jutro, albo na przyszły wolne zrobię, zrobię sernika. Zobaczę może jutro, bo to w Termomixie to szybko się robi. Wzięłam taką kiełbasę, taką. Jest to gesowska, su... Tak, gesowska, myślałam, że suszona. Mąż ją bardzo lubi i mówi, weź jakąś kiełbasę suszoną, jakby była taką suchą, więc ta jest u nas sprawdzona, więc wzięłam. Były różne, ale jakoś tym kiełbasom nie bardzo ufam. I wiecie co, ostatnio ym, spróbowałam te paróweczki, to są tarczyński parówki premium z szynki, dziewięćdziesiąt pięć procent mięsa, więc wzięłam tak od czasu do czasu, parówki mi się chce i widzę, że jestem bardzo czerwona od szalika, powiem wam, że się zgrzałam i się zaraz podrapałam i jestem czerwona, ale to zaraz mi zejdzie. I słuchajcie, wzięłam drożdże, były świeże drożdże, więc wzięłam, drożdże można mrozić. Więc do chałki będę chciała następnym razem spróbować dać te drożdże. I teraz będę chciała upiec chałkę, nie tą z kruszonką, tylko drugą wersję, więc dodam tym razem świeże drożdże. I to wszystko. To wszystko z moich zakupów, więc kochani, ja to pakuję wszystko do lodówki. Ehm, zabieram się za robienie pasztetu. Pasztet mi się będzie robił i będę dekorować moje mieszkanie. Tak, już jest bajzel u mnie, bo już jest większość rzeczy wyjęta, bo jeszcze przed pójściem do sklepu e, powyciągałam te rzeczy, więc przebieram się w takie luźne, domowe rzeczy, w koszulkę, w leginsy i e, będę tutaj działała. Jestem już przybrana, już zdążyłam wstawić pasztet w Thermomixie i za chwilę wezmę, powieszę te lampki. Troszkę się obawiam, ale zobaczymy. Najpierw muszę zdjąć wszystko z parapetu. Troszkę jesteście pod, pod światło, więc nie widzicie, ale ja mam te, te świeczniki tam na parapecie, więc to wszystko zdejmę i tak delikatnie podniosę na rękach tą roletę, a yy, tam na górze mam taki haczyk i powieszę, zawieszę to oświetlenie i to wszystko i później delikatnie opuszczę, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się nic nie stało. Także najpierw te ozdoby postawię sobie tutaj, bo nie chcę, żeby mi to runęło jakby... Nie no, mam nadzieję, że nie runie. Już teraz będę uważała.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and
Nie, nie ruszam. Nie ruszam tego. Słuchajcie, muszę odsunąć sofę i, i stanąć tam bliżej, bo to jest za daleko. A jeżeli mi się nie uda, to jak mąż przyjedzie, to zrobi, bo naprawdę boję się, żeby mi ta roleta znowuż na głowę nie spadła, więc na oknie w kuchni bez problemu to zawieszę. Tutaj jednak się trochę boję. Ale jeszcze spróbuję odsunąć narożnik i to zrobić.
to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree,
Mój niezawodny taborecik się przydał, więc pierwsze światełko zawieszone, teraz drugie okno.
play it safe. Gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way, Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh.
Wyjęłam już ozdoby, już tam wszystko sobie przyszykowałam, ale w międzyczasie zrobił mi się pasztet i chciałabym go nastawić do piekarnika. Pięknie się tu wszystko mi zblendowało. Zaraz sobie spróbuję, wezmę tylko łyżeczkę. Jeszcze taki, wiecie, świeżutki, zblendowany. No, konsystencja super. Ale dobry. Wiecie co, nie dałam tym razem tego boczku wędzonego, tylko surowy i jest o wiele lepszy. I dałam pieczarki. Mmm, ale mąż będzie zachwycony. Pasztecik jak masełko. Więc ja sobie go szybciutko wyłożę. Tu mam takie kamienne, yy, żaroodporne naczynie, Boże, brakło mi słowa, więc mam nadzieję, że tutaj mi się zmieści. Wysmaruję sobie tylko po obrzeżach troszeczkę tłuszczem. Wyłożę tutaj ten pasztet i pokażę Wam, jak wygląda w tym naczyniu, więc już to robię. I zobaczcie, pasztet zrobiony. I tak wyszło mi to yy, naczynie. Ono jest, słuchajcie, nawet takie wysokie. I do tego jeszcze taka foremka. Ja najczęściej robię pasztet w keksówkach, ale no zagapiłam się i myślałam, że mam w domu keksówkę, a nie mam. Ale słuchajcie, w takim naczyniu również pasztet będzie fajnie wyglądał. Ja powiem Wam, że nawet w Polsce, jak kupowałam pasztet yy, taki z orzechami pistacjowymi, to właśnie pasztet był sprzedawany z takiego naczynia, wykrajany z takiego naczynia, więc yy, ono się na pewno nada, a tutaj takie drugie, mniejsze, to będzie, wiecie, na pierwsze podejście. Pasztetu troszeczkę wyszło, ale i tak miałam więcej ponad, ym, ponad tutaj przepis. Zawsze mam więcej tego mięsa i, i jak już mam, nie zamrażam z powrotem, bo wiecie, jak już jest mięso przygotowane, to już po prostu wykorzystuję więcej. Także pasztet już będzie nawet na święta, może część zamrożę, żeby na święta mi y, się nie zepsuł. Więc czekam, aż piekarnik mi się nagrzeje, bo ma się mocno nagrzać do dwustu stopni. Już za chwilę się nagrzeje, bo została jeszcze tylko minuta. E, więc włożę ym, pasztet do piekarnika. Tam już włożyłam też do piekarnika żaroodporne naczynie z wodą. On wówczas w środku jest taki fajnie wilgotny, jak jest podczas pieczenia woda w żaroodpornym naczyniu. A tutaj już są moje ozdoby, więc za chwilę będę ozdabiać mieszkanie. Tam leży choinka, jak możecie zauważyć, część ozdób na stole, ale powiem Wam, że chyba choinki dzisiaj nie zdążę zrobić, tylko yy, powystawiam te wszystkie ozdoby tam, wiecie, koło telewizora, na parapecie zobaczę, co będę robiła, wiecie, zawsze nad, nad lustrem robię, na komodzie, chcę coś yy, powystawiać jeszcze w sypialni, ale to może dzisiaj zrobię salon, a resztę pomieszczeń zrobię jutro i dzisiaj tylko rozłożę może choinkę i założę lampki, bo chcę odkurzyć mieszkanie, a jutro już zajmę się. Chociaż nie, jak będę zakładała bombki, to też się nakruszy. To jutro. Jutro zrobię resztę, także jutro będzie następny dzień stronie, strojenia mojego mieszkania, bo dzisiaj się już na pewno z tym nie wyrobię, ale teraz czas na ozdoby. I wiecie co, po tym pasztecie ta misa od Varomy i ogólnie misa, no powiem Wam, mycia nie wie, niesamowicie dużo. I odważyłam się, jest to mój pierwszy raz, włożyć misę do zmywarki. Tamte plastikowe już w zmywarce myłam, ale tej misy i noża jeszcze nie myłam w zmywarce. I ostatnio Arleta właśnie myła w zmywarce tą misę i pokazywała, jak pięknie się doczyściła i też nigdy jej nie myła w zmywarce, więc yy, nic się z nią nie stało. O to chodzi, że nic się z nią nie stało. Ja się zawsze obawiałam, że coś tam się poniszczy, coś tam się powykręca, więc również włożyłam do zmywarki i zobaczymy, jak, jak mi się ona domyje, więc nastawiam zmywarkę i dam Wam znać, jak się ta misa domyła i czy mam nadzieję, że się z nią nic nie stanie, bo bym chyba się rozpłakała, ale raczej nie powinno. Pasztet wstawiony do piekarnika, a ja wyjęłam, przyniosłam tutaj wszystkie ozdoby i wiecie co, może pokażę Wam, jak ym, zdobię tą y, komodę, a resztę już tylko Wam tak y, przejadę kamerą po mieszkaniu, bo nie chcę, żeby, wiecie, te strojenie długo wyszło. A więc tak, nie pamiętam, gdzie był w zeszłym roku ten żołnierz, ale myślę, że postawię go sobie tutaj. Będzie ładnie tutaj zdobił tą komodę. Do tego zawsze tutaj stała, poczekajcie, o, mam tutaj pojemnik. Zawsze tu stoi srebrna choineczka. Tak myślałam, żeby troszkę inaczej zrobić ym, parapet tam y, przy oknie. Zobaczę, jeszcze się zastanowię. Ale choineczka tu zawsze zdobi tą komodę. Ym, tak, świeczniki wrócą, bo też są srebrne, ładnie wyglądają. Reniferek. Reniferek sobie będzie stał tu po środku. Ten lub może inny, ale chyba ten. Zostanie ten. I teraz Muszę tutaj przejść. Teraz sobie położę. To wiecie co, to jest tak z metra cięte. Yy, gdzieś kupiłam to chyba kiedyś na Allegro. I, i to jest, że można to przyklejać na gorąco, a ja z tego stworzyłam taki właśnie, ala taką serwetkę. Zaraz Wam w zbliżeniu pokażę, jak to tutaj wygląda i, i, i tak to sobie tutaj stoi. I na tym jeszcze idą bombki. O. I komoda gotowa. A nie, jeszcze, o widzicie, zapomniałam. Jeszcze tu idą moje gałązki do wazonu. I właśnie to jest to, że z tych srebrnych rzeczy ten brokat się sypie, dlatego nie odkurzam przed zdobieniem. A tutaj naprawdę jest w tych ozdobach bardzo dużo brokatu. I jeszcze w mój szklany wazon idą, czekajcie, o, idą te dwie ozdoby. Nie, ta pójdzie tu, a ta sobie pójdzie tutaj. O. I już Wam pokazuję z bliska. Tak właśnie wygląda moja komoda. Tutaj w tym wazonie są te srebrne łodyżki, takie listki, kuleczki. Chciałam coś dokupić w tym roku, widziałam w Home and You, ale myślałam, że mi się nie zmieści, jednak by się zmieściło, więc może jeszcze dokupię, jakby było. E, żołnierz, dziadek do orzechów, jak kto woli. I tutaj te bombki, jelonek i choineczka. I tutaj na pewno będą się paliły w tych e, srebrnych e, świecznikach tea lighty, także taki nastrój się fajny zrobi. Także jedna komoda już jest ozdobiona i biorę się za resztę, także to już Wam pokażę później. I pasztet nam się tutaj pięknie upiekł, teraz stygnie. Tu nam troszeczkę popękał, o tutaj możecie zobaczyć, ale no on też i wyrósł, więc pachnie w całym domu ym, tym pasztetem, więc ja teraz odczekam, aż on przestygnie i na pewno nie omieszkam go dzisiaj z mężem spróbować. Więc powiem Wam, że wyszedł bardzo, bardzo fajnie. Ja go tutaj z góry tym razem niczym nie ozdabiałam, chciałam, żeby się tylko tak zapiekł. Smak próbowałam przed upieczeniem, był rewelacyjny, więc na pewno taki też jest i po upieczeniu. Bardzo fajnie wyszło w tym żaroodpornym naczyniu. Myślałam, że coś tutaj się zadzieje, ale jednak nie, jednak wyszło idealnie.
A very Merry Christmas we'll have this year. Very Merry Christmas without all tears. Every night, every day is a happy holiday. A very Merry Christmas to you. Oh, very Merry Christmas we'll have this year. Very Merry Christmas I keep so near.
I kochani, myślę, że już tym akcentem będę zakończać ten film. Jak widzieliście, mieszkanko już mam fajnie ozdobione. Zostało mi tylko zrobić e, jeden stroik na mój stół e, i ozdobić stroik na drzwi. I myślę, że ten stroik, który będę zdobiła na drzwi, powieszę go przy wejściu do um, salonu. Tam mam akurat takie miejsce, już tam jest wbity gwoździk e, z zeszłego stroika, więc myślę, że, że akurat jak wchodząc z przedpokoju do salonu, tam on będzie pięknie te drzwi zdobił, więc tam go na pewno powieszę. No i jutro będę też ubierała choinkę, także widzimy się już, kochani, w następnym vlogu. Dla mnie to jest następny dzień, dla Was to będzie troszeczkę później, troszkę dalej, bo ja codziennie filmów nie wrzucam w grudniu, no nie byłabym w stanie, ale stara, postarałam się i nagrywam dla Was filmy, które wchodzą trzy razy w tygodniu. Jeszcze przypomnę, że jest to poniedziałek godzina osiemnasta polskiego czasu, środa godzina osiemnasta polskiego czasu i sobota godzina dziesiąta polskiego czasu. Także serdecznie Was zapraszam w te dni do mnie na mój kanał, a dziś będę z Wami się już żegnać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście jeśli ten film Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jak dacie kciuka w górę. A tymczasem my widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.